Przepraszam, powiedział, kiedy się zderzyli. Jego dłoń instynktownie sięgnęła, by podtrzymać jej łokieć, czując pod palcami miękkość materiału i ciepło jej skóry. To było krótkie, niezamierzone dotknięcie, ale zostawiło dziwne mrowienie, które rozlało się po całym ramieniu. Nie chciałem. Nic się nie stało, uśmiechnęła się lekko. Czasem warto spróbować wszystkiego. Galeria handlowa dudniła jak ul przed Bożym Narodzeniem, hałas, świąteczne hity i ten niepowtarzalny zapach przypalonych prekli. Michał, jak zawsze, wpadł do niej w biegu, z telefonem przy uchu. Tak, Marek, podpisz umowę, zanim się rozmyślą, syknął cicho, mijając butik, gdzie manekiny uśmiechały się sztucznie. Jutro? Nie, jutro mnie nie ma. Tak, jadę. Dokąd? Sam jeszcze nie wiem. Nagle zaciągnął hamulec. Pachniało.
Każda historia ma swój początek. Ta zaczyna się jak wiele innych, ale nie skończy się tak, jak myślisz.
Słodko. Cholernie słodko. Lukie, wanilia, coś, co wyciągnęło go z sterty cyfr i spotkań. Rozejrzał się. Stoisko z pączkami. Serio? Michał Węgrzyn, czterdziestoletni inwestor, człowiek, którego twarz znało pół LinkedIna, stał teraz w kolejce po pączki? Westchnął. Może to był ten cholerny znak, że potrzebuje resetu. Może pierwszy raz od lat. Przed nim stała dziewczyna. Kaptur na głowie, ciemne loki wymykające się spod czapki, torba z jakiegoś lumpeksu i buty, które pamiętały lepsze czasy. Nie widział jej twarzy. Ale coś w jej sylwetce, w sposobie, w jaki cicho poprosiła o dwa z różą, jeśli są jeszcze, kazało mu tam stać. Poproszę zestaw, no, wszystkiego, powiedział zbyt głośno. Ekspedientka spojrzała zdziwiona, dziewczyna przed nim się odwróciła. I wtedy Michał pierwszy raz ją zobaczył. Nie była pięknością z okładek, nie miała rzęs jak wachlarze ani ust jak z Instagrama. Miała cienie pod oczami, policzki muśnięte mrozem i spojrzenie tak prawdziwe, że aż zrobiło mu się głupio. Przepraszam, powiedział, kiedy się zderzyli. Jego dłoń instynktownie sięgnęła, by podtrzymać jej łokieć, czując pod palcami miękkość materiału i ciepło jej skóry. To było krótkie, niezamierzone dotknięcie, ale zostawiło dziwne mrowienie, które rozlało się po całym ramieniu. Nie chciałem.
Nic się nie stało, uśmiechnęła się lekko. Czasem warto spróbować wszystkiego. I zniknęła. Dosłownie. Kiedy wyszedł za nią ze swoim pudełkiem, rozpłynęła się w tłumie. Całą drogę do samochodu czuł, jakby serce miał w gardle. Śmiał się z siebie. Co to było? Co za absurd. Wróci do biura, Marek pewnie znów dzwonił, pewnie znowu coś wybuchło, pewnie. Telefon zabrzęczał. Powiadomienie. Zdjęcie na ekranie. Michał zamrugał. Na zdjęciu była ona. Dziewczyna od pączków. Zrobione z ukrycia, przez jakiegoś paparazzi, z podpisem. Tajemnicza nieznajoma widziana z Michałem Węgrzynem. Kim jest kobieta, która zawróciła w głowie jednemu z najpotężniejszych ludzi w kraju? Jego żołądek ścisnął się nagle jak pięść. Nie wiedział nawet, jak ma na imię. Nie wiedział, gdzie jej szukać. Ale wiedział jedno. Że właśnie stał się częścią historii, której nie potrafił zatrzymać. I nie był pewien, czy to bardziej go przerażało, czy ratowało. Telefon Michała nie przestawał dzwonić. Marek, P R, asystentka, portale plotkarskie. Jeden wielki chór chaosu. Michał, słyszałeś? Już o was piszą. Mamy kryzys. Albo romans. Michał, potrzebujemy komentarza. Zamiast odpowiedzieć, wyciszył telefon i cisnął go na skórzany fotel. Usiadł przy oknie, patrząc na rozświetlone miasto, które wyglądało jak makieta z gry. Małe światełka, mali ludzie, małe sprawy. A potem przyszła ona. W głowie. Dziewczyna spod stoiska z pączkami. Co go w niej zahipnotyzowało? Czy to było spojrzenie niepewne, ale niewyuczone? A może to, że nie patrzyła na niego jak na tego Michała Węgrzyna, legendę finansów czy worek pieniędzy. Patrzyła, jak na faceta, który stoi niezdarnie w kolejce po słodycze. Westchnął. Wstał. Zaczął krążyć po biurze. Gdzie ty jesteś, dziewczyno? Kim ty w ogóle jesteś? Mruknął do siebie. Nagle drzwi uchyliły się. To Marek. Jego prawa ręka, człowiek od gaszenia pożarów. Michał, chcesz, żebym to ogarnął? Zapytał ostrożnie. Mam już ludzi, którzy dowiedzą się, kto to. Michał spojrzał na niego jak przez mgłę. Marek, nie. Zostaw to. Ty serio? Marek wybuchnął śmiechem. Media cię rozszarpią, stary.
Będą pytać, czy masz nową dziewczynę, czy porzuciłeś modelki dla, no, kogoś zwyczajnego. Michał odwrócił się do okna. Właśnie o to chodzi. Może, może pierwszy raz od dawna chce zwyczajności. Marek przez chwilę stał w milczeniu, potem tylko pokręcił głową i wyszedł. Wieczorem Michał pojechał z powrotem do galerii handlowej. Nie wiedział, czego się spodziewa. Że znowu będzie kupować pączki? Że czeka tam na niego z numerem telefonu? Brzmiało to idiotycznie, a jednak stał przy tym samym stoisku, patrząc na oblepione lukrem wypieki, które nie patrzniały już tak magicznie. Jeszcze coś dla pana? Zapytała ekspedientka, młoda dziewczyna, która chyba go poznała, ale bała się zagadać. Ta dziewczyna z wczoraj, Michał zaczął, po czym się zawahał. Nie, przepraszam. Nieważne. Obrócił się, żeby odejść. I wtedy ją zobaczył. Stała przy ławce nieopodal, z tekturowym kubkiem w dłoniach, patrząc w telefon. Włosy spięte niedbale, na twarzy ślady zmęczenia, a ubranie, no cóż, wyglądała, jakby życie było dla niej trochę za ciasne. Ale w oczach wciąż miała ten sam błysk. Michał podszedł. Hej! Głos mu zadrżał. Przeklął się w myślach. Wielki Michał Węgrzyn, który potrafił zamykać multimilionowe kontrakty bez mrugnięcia okiem, teraz drżał jak chłopak przed randką. Dziewczyna spojrzała na niego zaskoczona. O, pan Pączek. Zaśmiała się cicho, a on poczuł, jak coś ciepłego przelewa mu się przez serce. Michał. Wyciągnął rękę. Basia. Uścisnęła ją lekko. Jej dłoń była ciepła i delikatna, a to krótkie zetknięcie wywołało w nim dziwny spokój. Nie chciał jej puszczać, ale puścił, czując żal. Ale nie powiem, że miło mi pana poznać, bo, no, wczoraj już się spotkaliśmy. To prawda. Michał roześmiał się, czując, jak napięcie powoli z niego schodzi. Przepraszam, że tak wyszło. Wiesz, media. Już się zaczęło? Uniosła brwi. Nie wiedziałam. Nie mam telewizora. Naprawdę? Spojrzał na nią z niedowierzaniem. Nie masz telewizora? Ani samochodu. Ani kredytu. Uśmiechnęła się półgębkiem.
Za to mam dwie prace, chorego tatę i kota, który myśli, że rządzi światem. Michał oniemiał. Nie dlatego, że to było smutne. Dlatego, że było prawdziwe. Mogę cię zaprosić na kawę? Wypalił nagle. Basia spojrzała na niego, przekrzywiając lekko głowę. A czemu miałabym pójść na kawę z kimś, kto ma trzy miliony followersów, a mnie myli z kimś z Vogue'a? Bo... Michał zamilkł, szukając słów. Bo dawno nie spotkałem kogoś, kto nie chciałby mnie na okładce. Na chwilę zapadła cisza. Potem Basia westchnęła. Dobra. Jedną kawę. Ale płacisz ty. Ja zapłaciłam za swoje pączki wczoraj, żeby nie było, że lecę na kasę. Siedzieli w kafejce, która była otwartą przestrzenią w środku galerii. Basia opowiadała mu o pracy w sklepie odzieżowym, o tatku po zawale, o studiach, które musiała rzucić, żeby ogarnąć życie. Michał słuchał, coraz bardziej wciągnięty w historię, której nie było na portalach finansowych. Nie wiedział, że można tak po prostu mówić. Bez P R U, bez makijażu słów, bez gry. A ty? Zapytała nagle. Co robisz poza tym, że kupujesz całe stoiska pączków? Michał otworzył usta i zamknął. Zarządzam firmami. Wymamrotał. Dużymi. Brzmi nudno. Basia roześmiała się cicho. Wiesz, zawsze myślałam, że bogaci ludzie są strasznie zmęczeni. Bo jesteśmy. Michał uśmiechnął się. Naprawdę, Basia. Jesteśmy zmęczeni. Zmęczeni byciem kimś, kogo wszyscy chcą. Spojrzała na niego uważnie. To czemu po prostu nie przestanięcie? To pytanie uderzyło go mocniej niż cokolwiek wcześniej. Przestanięcie? Jakby to było takie proste. Jakby to był guzik w głowie, który można nacisnąć. Patrzył na nią i wiedział jedno, od dawna nikt nie widział w nim człowieka. I właśnie dlatego to ona, dziewczyna w starym płaszczu, z kocem na parapecie zamiast nowego samochodu, zaczynała niebezpiecznie przylegać do jego myśli. Tylko że Michał dobrze wiedział, jak działa jego świat. Wiedział, że jeśli coś między nimi ma się zacząć, to nie dlatego, że on się w niej zakocha. Tylko dlatego, że ona wytrzyma, zanim to wszystko ją połknie. Michał siedział w swoim apartamencie na trzydziestym piętrze, otoczony szkłem i ciszą. Panorama miasta, światła odbijające się w szybach jak tysiące malutkich reflektorów. Normalnie to był jego teatr, ale dziś, dziś te światła były tylko zimnymi punktami, a cisza w mieszkaniu brzmiała jak echo w pustym kościele. Patrzył na telefon.
Od wczoraj miał trzydzieści nieodebranych połączeń. P R, Marek, partnerzy biznesowi, a nawet plotkarskie portale, które chciały krótkiego komentarza do romantycznego incydentu z zakupami. Jeden nagłówek nawet go rozbawił. Miłość przez pączka? Milioner łączy serca i kilokalorie. Tyle, że dla niego to nie była historia o pączkach. Ani nawet o miłości. To była historia o tym, jak od lat nie umiał z kimś rozmawiać naprawdę. Basia. Prosta dziewczyna w starym płaszczu, która zamiast selfie wyciągnęła mu z rąk reklamówkę, bo gniotą się pudełka. Spotkali się znowu, przypadkiem. Choć Michał sam przed sobą udawał, że to przypadek. Wszedł do tego samego centrum handlowego niby po jakieś dokumenty, niby po kawę, ale prawda była taka, że szukał jej wzrokiem. I znalazł. Stała przy kiosku, z naręczem gazet, rozmawiając przez telefon. Tata, przestań się upierać. Nie, jeszcze nie dostałam wypłaty. Tak, mam, ale nie mogę tego ruszyć. Tata, wzdychała. Głos jej był zmęczony, ale nie poddany. Michał słuchał, stojąc kilka kroków dalej. Nie podsłuchiwał. Po prostu chciał wiedzieć. Chciał zrozumieć, kim ona jest poza tym, co widzi. W końcu skończyła rozmowę i odwróciła się. Ich spojrzenia się spotkały. O, znowu pan Pączek. Uśmiechnęła się. Co, nie ma pan większych centrów handlowych? Mówiłem ci już, żebyś mówiła mi Michał. Uśmiechnął się lekko. Przyszedłem na kawę. Sam? Chcesz dołączyć? Czy ja wyglądam na kogoś, kto ma czas na kawę w środku dnia? Zaśmiała się, ale bez złośliwości. Ale wiesz co? Mam przerwę. Dziesięć minut. Tylko bez wywiadów. Usiedli przy ławce z papierowymi kubkami. Michał pierwszy raz od dawna czuł się zwyczajnie. Nie musiał nic udawać. Opowiedział jej o tym, jak to jest, kiedy masz wszystko, ale nie wiesz, co z tym zrobić. Jak to jest, kiedy wszyscy cię chcą, ale nikt nie pyta, czy ty ich chcesz. I co, boisz się, że ja będę chciała? Zapytała, biorąc łyk kawy. Michał spojrzał na nią poważnie. Nie. Boję się, że ty nie będziesz chciała. Zapadła cisza. Basia spojrzała w bok, potem znowu na niego. Wiesz, co jest w tobie dziwnego? Powiedziała cicho. Że masz oczy jak ktoś, kto się zgubił. To zdanie utkwiło mu w głowie.
Cały dzień. Całą noc. I cały następny dzień. Dopiero następnego wieczoru coś pękło. Michał siedział w gabinecie, kiedy Marek wszedł bez pukania. Michał, musisz to zobaczyć. Na ekranie laptopa wyświetliły się zdjęcia. Paparazzi. Michał w centrum handlowym, Michał z Basią, Michał śmiejący się przy stoisku z pączkami. Artykuły miały już gotowe tytuły: Milioner i dziewczyna z galerii, kto skradł serce Węgrzyna, ona nie ma nawet samochodu. Musisz się zdecydować, jak to rozgrywamy, powiedział Marek cicho. Czy to będzie romans publiczny, czy to zamykamy? Możemy ją kupić, możemy jej dać pracę w fundacji, możemy. Zamknij się, Marek. Michał wstał gwałtownie. Ona nie jest projektem P R-owym. Michał, to nie działa tak, że możesz mieć prywatne życie w blasku reflektorów i udawać, że nikt tego nie widzi. Marek podniósł głos, aż echo poniosło się w gabinecie. Chcesz jej zniszczyć życie? Ona nie wie, co to za świat. To jest dżungla, Michał, a ty ją tam wciągasz bez ostrzeżenia. To był pierwszy raz, kiedy Marek naprawdę na niego krzyczał. Michał zamarł. Czuł, jakby ktoś uderzył go w brzuch. Co ty w ogóle chcesz od tej dziewczyny? Dodał Marek, jego głos nagle stał się cichszy, ale pełen goryczy. Chcesz ją wciągnąć ten burdel, w to cyrkowe przedstawienie? Czy chcesz jej to oszczędzić? Czy ty w ogóle pomyślałeś o tym, co przeżywa przez ciebie? Jak jej życie wygląda, kiedy nagle dziennikarze pukają do drzwi? Godzinę później Michał stał pod blokiem Basi. Nie wiedział, co chce powiedzieć. Czy chce ją przeprosić? Ostrzec? A może, może powiedzieć, że chce spróbować, ale naprawdę? Drzwi się uchyliły. Basia wyszła. Miała na sobie starą kurtkę, szalik i rękawiczki. Zobaczyła go i stanęła. Myślałam, że dziś nie będzie cię w wiadomościach. Jej głos był spokojny, ale oczy już nie były tak jasne jak wcześniej. Przyszli do mnie dziennikarze. Zapytali, jak to jest być nową dziewczyną Michała Węgrzyna. Michał zrobił krok w jej stronę. Basia, przepraszam. Ja nie chciałem, żeby to się tak potoczyło. Ale się potoczyło. Uśmiechnęła się smutno. Wiesz, co jest śmieszne? Że ja nie chciałam nic od ciebie. Ani kasy, ani sławy. Chciałam, no, po prostu cię posłuchać. I ja ciebie też. Michał czuł, jak gardło mu się zaciska. Nie chce niczego innego.
Basia spojrzała na niego, długo milcząc. Czuła, że musi go sprawdzić. Musiała wiedzieć, czy to tylko chwilowa zachcianka, czy coś prawdziwego. Miała już dosyć fałszywych obietnic. Zauważyła, jak jego wzrok wędruje po jej twarzy, zatrzymując się na jej ustach, a potem szybko wraca do oczu. To drobne spojrzenie sprawiło, że poczuła coś ciepłego w środku, ale jednocześnie podwoiła swoją determinację. To wróć do mnie, jak będziesz tylko Michałem. Bez całej tej reszty. Odwróciła się i weszła do klatki schodowej. Drzwi zamknęły się powoli, a Michał został sam na mrozie. Stał tak jeszcze długo, z rękami w kieszeniach, patrząc na śnieg spadający z nieba. Nie wiedział jeszcze, co zrobi. Nie wiedział, jak się to skończy. Wiedział tylko, że po raz pierwszy w życiu naprawdę nie wiedział, co powiedzieć. I że może to jest właśnie ten moment, kiedy powinien się nauczyć. Michał bez sławy, Basia bez obaw. Michał wpatrywał się w swoje odbicie w lustrze. Nie ten w apartamencie z widokiem na pół miasta, tamtego lustra nie było już w jego życiu. Stał w małej łazience w hotelu robotniczym pod miastem. Wynajął pokój na obrzeżach, sam, bez szofera, bez ochroniarza, bez kart V I P. Tylko on, walizka, kilka ubrań i cisza. Telefon wciąż wibrował na stoliku nocnym. Marek, P R-owcy, matka. Marek z prośbami, P R-owcy z alarmami, matka z pretensjami. Michał odrzucał połączenie za połączeniem, aż w końcu wyjął kartę SIM i wrzucił ją do szklanki z wodą. Zatopiła się powoli, jakby z westchnieniem. Spojrzał na zegarek, tani, kupiony w kiosku. Zero złota, zero diamentów. Do tego zwykłe dżinsy, bluza z sieciówki, sportowe buty. Patrzył na siebie i pierwszy raz od lat widział faceta, który nie miał na plecach nazwiska większego niż on sam. Szedł pieszo. Przez miasto, przez galerię handlową, której korytarze jeszcze niedawno były jego sceną. Ludzie nie zwracali uwagi. Bez garnituru, bez rozpoznawalnej twarzy, był jednym z nich. Michał z tłumu. I to było jak ulga. Jak zanurzenie głowy pod wodę, kiedy cały świat za głośno krzyczy. Podszedł pod blok Basi. Nie wziął auta, zostawił w garażu. Nie wziął ochrony, nigdy nie była mu potrzebna. Tylko on i torba z ciepłymi pączkami. I kawa w papierowym kubku.
Kiedy zapukał, serce waliło mu jak młot. Drzwi otworzył mężczyzna, starszy, z szorstką twarzą, o laskach. Basia była podobna do niego oczami. Dzień dobry, przepraszam, szukam Basi, wyjąkał Michał. A, pan od mediów? Zapytał mężczyzna z krzywym uśmiechem. Pan to się do niej nie dostanie. Zamknęła się u siebie. Powiedziała, nie mam czasu na milionerów. Michał westchnął ciężko. Nie mam już milionów. Mam tylko pączki. Starszy mężczyzna zaśmiał się, odchrząknął i pokazał laską w stronę schodów. Ostatnie drzwi na górze. Ale jak pan ją zdenerwuje, to ja nic nie wiem. Basia otworzyła po długiej chwili. Miała na sobie sweter, legginsy, włosy związane w niechlujny koczek. Twarz bez makijażu, oczy zmęczone, ale jak zawsze prawdziwe. Co ty tu robisz? Zapytała cicho. Przyszedłem. Bez całej reszty. Michał uniósł torbę. Mam pączki. I kawę. I chyba złamane ego. Basia patrzyła na niego długo. Otworzyła drzwi szerzej. Wejdź, zanim ktoś zrobi z nas reality show. Usiedli na podłodze w kuchni, między szafką a lodówką. Basia zapaliła świeczkę, bo światło w kuchni mrugało. Michał podał jej pączka, sam wziął kawę. Myślisz, że to się da naprawić? Zapytał nagle Michał. Nie firma. Ja? Basia spojrzała na niego uważnie. Nie wiem. Ale wiem, że nie da się naprawić czegoś, czego się nie rozumie. A ty chyba pierwszy raz próbujesz zrozumieć siebie, a nie Excel. Milczeli chwilę. Gdzieś za oknem przetoczył się tramwaj, ktoś trzasnął drzwiami, a w telewizorze u sąsiadów leciał turniej muzyczny. Dlaczego ty? Zapytał w końcu Michał szeptem. Dlaczego nie tamte wszystkie kobiety? Basia uśmiechnęła się smutno. Bo ja nie chcę ciebie mieć. Ja chcę cię poznać. A to różnica. O drugiej w nocy Michał siedział na jej balkonie, owinięty kocem. Basia podała mu kubek herbaty. Ich palce musnęły się na moment, gdy brał kubek. Krótki prąd przeszedł przez jego ciało. Basia nie odsunęła dłoni od razu, jakby też poczuła to małe, elektryczne iskrzenie. Czujesz, jak tu jest? Zapytał cicho Michał, patrząc na ciemne, uśpione miasto. Bez tych wszystkich świateł.
Bez hałasu. Tu jestem tylko Michałem. I to jest chyba najstraszniejsze, co mi się ostatnio przydarzyło. Basia spojrzała na niego. Jej dłoń delikatnie spoczęła na jego ramieniu, a on poczuł, jak mięśnie się rozluźniają. Nie odsunęła jej. Po prostu tam była. Wiem. Szepnęła. Ale to też może być najlepsze. Bo jak tu wytrzymasz, to wytrzymasz wszystko. Michał odwrócił głowę, by spojrzeć jej w oczy. Przez ułamek sekundy, za długi ułamek, jego wzrok zatrzymał się na jej ustach, nim powrócił do jej spojrzenia. Poczuł, jak krew uderza mu do policzków, ale Basia, choć to zauważyła, tylko uniosła lekko kącik ustęp. Co, panie Pączek, multimilionerowi brakuje słów? Zapytała cicho, z lekkim, rozbawionym błyskiem w oku. Michał parsknął cichym śmiechem, czując jednocześnie ulgę i dziwne podniecenie. To był flirt. Dyskretny, ale wyraźny. I, o dziwo, nie czuł się z tym niezręcznie. Wręcz przeciwnie. Wiesz, Basiu, powiedział, przeczesując ręką włosy. Od dawna nikt nie nazywał mnie panem Pączkiem. I wcale mi to nie przeszkadza. Basia zaśmiała się perliście, a jej śmiech rozniósł się po cichym balkonie, łamiąc powagę chwili. Jej dłoń, która nadal spoczywała na jego ramieniu, lekko ścisnęła jego biceps, niby przypadkiem, ale wystarczająco mocno, by poczuł dreszcz. No to dobrze. Bo ja za to lubię mówić, co myślę. Odpowiedziała, a w jej głosie była pewność. A jutro? Zapytała cicho. Nie wiem, przyznał. Ale dziś, dziś chcę tylko być tutaj. Z tobą. I tak siedzieli, w ciszy, w której nie było już reflektorów, kamer, paparazzi, fortuny ani biedy. Była tylko Basia. I Michał. Taki, jakim jeszcze sam siebie nie znał. I może właśnie dlatego to była pierwsza noc, kiedy poczuł, że nie potrzebuje żadnego tytułu, żeby oddychać.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce.